Pierwszym suwem pracy silnika dwusuwowego jest suw sprężania, w którym tłok z dolnego martwego położenia porusza się ku górnemu martwemu położeniu, mając przy tym odsłonięte okna wylotowe i przelotowe, a zasłonięte okno dolotowe. Cylinder napełnia się ładunkiem i ulega sprężaniu. Pod koniec suwu rozpoczyna się spalanie ładunku. W silnikach benzynowych od przeskoku iskry elektrycznej pomiędzy elektrodami świecy zapłonowej, a w silnikach diesla od wtrysku paliwa. W tym samym czasie dolna krawędź tłoka odsłania okno dolotowe, przez skrzynię korbową zasysany jest świeży ładunek. Drugim suwem jest suw rozprężania. Pod wpływem ciśnienia gazów, kiedy tłok porusza się w stronę dolnego martwego położenia, zamyka się otwór dolotowy, wstępnie sprężając mieszankę w skrzyni korbowej, by pod koniec suwu mogła wystąpić faza wymiany ładunku. Odsłania się okno wylotowe, przez które wypychane są spaliny.